Stajnia Złota Podkowa. Odcinek pierwszy. Zapraszam. Anastazja, chodź tutaj, dosyć tego dobrego. Anastazja. Anastazja. Tutaj. Dobra, konik, chodź. Okej, chodź. Oj. Uważaj, skarbie. Chodź. Czemu ona, a nie ja? Ach, uważaj, jak biegniesz. Ej, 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 nie bądź taki nerwowy, spokojnie. Ty mówisz spokojnie? Ona mnie nie wybrała, tylko tą Anastazję. Łatek, spokojnie. Tak, spokojnie, spokojnie. Już to mnie wszystko nudzi. Kora, nudzi ci się? Och, tak, a co? Bo mi też. Pa. Aha. Dobry konik, teraz idę odnieść szczotki, ja zaraz ci przyniosę siodło i ogłowie. Ej, ty! Co ja? Tak, ty, podaj mi tu siano koło ciebie. Dobra. Tylko ostrzegam, że będzie poślinione. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Proszę, dzięki. Mm, tak się ciężko je. Najchętniej to bym to urwała. No, Anastazja, już jestem. To zacznijmy od siodła.
Okej, dobrze leży, to teraz popręg. Okej, jest dobrze, to teraz ogłowie. Po założeniu ogłowia. Okej, już jest wszystko dobrze, teraz tylko czekać na nią. Dobry konik. Jaka dobra ta zabawka. No dobrze, Mika, już, już. No chodź, no chodź. Musiałam je przywiązać. No już, no już sięgam. Proszę. Dzień dobry. O, dzień dobry. To na jazdę, tak? Mm, tak. To wtedy już na konie jest uszykowany. Dobrze. Pani da mi wodzę? Tak, tak, oczywiście. Proszę. E, wiesz co, to już jedź na halę. Ja tylko przyniosę jakieś przeszkody, a ty w tym czasie możesz postępować. Dobrze. Okej. Pojechała, to idę po przeszkody.